Chwila prawdy. Strzały zatrute. Ale beznadziejne. Ale beznadziejny lód. No nic. Dobra, chyba będziemy schodzić jeszcze niżej. Tam są te slajmy. Będziemy próbowali je zabić. O! Takie pułapki są, kurcze. Niebezpieczne. Tak tam zejść na dół. O, tutaj tą drabinką. A, darmowe slajmy, spoko. O! Jeszcze emeraldy. Chyba są najmniej inwazyjne potworki, co? Te slajmy, najłatwiej się je zabija. Aha, bo one... Te malutkie są najśmieszniejsze. Dobra, dobra, dobra. O kurde, o kurde! Nie takie słabe są. Czekamy. Najemy się. Jak już dadzą hita, to jest mocno. A to nie jest tak, że jak im większy jest slime, tym więcej zadaje obrażeń? To się by zdawało logiczne. Nie wiem, czy ja muszę to ozdabiać tymi pochodniami, ale na wszelki wypadek to zrobię. A, i klucz co się pojawił. Mam klucz? Czy nie? Czy mam klucz, bo nie widzę. Nie wiem, chyba nie mam. Powieszona tablicę, bambusowe deski. No niezły. Niezły lucik. A, tu się zrespił klucz. Dobra, mamy klucz. Dalej jest klucz ten pomarańczowy, więc on nie będzie raczej pasował. Tutaj już próbowaliśmy. To niebieski pasuje. Czyli szukamy pomarańczowej mordki, żeby włożyć tam klucz.
Tu coś może być? O, tu jest jaka? O, tu jest pomarańczowa. Dobra, co nam dropnie? Coś spoko, czy nie? Strzały. Tarcza. O, tarcza może się przydać. Bo ja już mam trochę zużytą. <laughs> Mam dwie tarcze. <laughs> A ja śmiesznie wyglądam z tymi dwoma tarczami. Tu będzie jakiś przeciwnik. O, już coś się respi. A, zombiaki? Będziemy ich tak zabijać. Ktoś mi w ogóle pisał w komentarzach, że lepiej siekierką bić. Jak rzucałem TikToki. Nie wiem, chyba siekierki są wolniejsze. A więc to jest z obrażeń, to chyba może tak. Ale mieczem też sobie daję radę. Tylko za chwilę ten mieczek mi się skończy, ale na szczęście mam patyk, to sobie skraftuję nowy. Okej, coś się zrespiło. Jedzenie się zrespiło. Co by tu wyrzucić? Co mi się nie przyda? Cegła mi się nie przyda. O nie, to są te. To może być lipko. Ej, rzeczywiście kamienna siekiera ma 9 obrażeń, a miecz ma 6 obrażeń. To w sumie dobrze mi w komentarzach mówili, że teraz biją siekierką, a nie mieczem. Tylko że siekierka jest wolniejsza dwa razy, to raczej na PvP lepszy miecz. A na potwory siekierka. Czy szkieletu bym potrzebował. No! Kurde!
O ty. Może być lipa. Może być lipa. Dawaj cię na hita, daję. Kurde. Rapadł. Super. Jeszcze się najem. Ty, jak on ucieka? Nie uciekaj ode mnie. Chcesz się bić? Chcesz się bić? O, dedał. Klucz. Tutaj też coś dostałem z klucza, dzięki za ziemniaki. A może ten niebieski klucz się zdobywa poprzez zwiększenie poziomu trudności? Byłoby to logiczne. Dwa klucze mam. To może tam na dół zejdę, to te klucze może będą dawać więcej, jak będę na dole. Co mi dropnie fajnego? O! Co dostałem? Wieczną kulę, jakąś płytę muzyczną i szmaragdy, spoko. Co jeszcze? Tu jest jakiś. Teraz co mi dropnie fajnego? Emeraldy. Jakaś zbrojka. O. Niech będzie. Niech będzie jakiś enchant, spoko. Ta kusza chyba była najlepszym dropem. Jak na razie. No i dodam. Bijcie się między sobą. Pół serduszka. Pół serduszka mam, nie? Pół serduszka. Przeżyłem to. Prawie umarłem z zimna i te szkielety, ale udało się. Pół serduszka, jejacie. Ale hit. Dobra, odradzaj się, odradzaj się, szybko się odradzaj. No są tylko te beczki, ale no są puste. Trochę beznadziejna ta świątynia, myślałem, że coś więcej będzie. Jedyna spoko rzecz, którą tutaj z tej świątyni zgarnąłem, To ta kusza. Kurde, się narespiło ich. Będą się bić między sobą. Wszystkie po kolei, wszystkie po kolei. O kurde. Sobie zjemy ziemniaka. Ale nie otwieramy drzwi. Dobra, otwieramy kolejne. O, diaksy! Diaksy, jakiś łuk, dwa diaksy, super. I jakiś łuk. Tylko czekajcie, co by tu wyrzucić zamiast tego łuku, to mi się nie przyda. Łuk moc 2, uderzenie 1, super w sumie. Spoko sprawa, no i diaksy wypadły, git. Git, git, git. Jeszcze mam jeden klucz do wykorzystania. Tutaj, ale to nie chcę tego. Tego nie chcę, dobra. To. Jakaś potka, butelka miodu. I kolejne potki. I kolejna kusza. Dobra, butelka miodu. Złowieszcza butelka. Ostatni klucz, który otwieramy. Już będziemy wychodzić na powierzchnię. Co to jest? Zdobienie zbroi, ok. Ok, dotarliśmy do wioski już. I mamy tu swoje rzeczy. I wydaje mi się, że to, co złupiliśmy, to zostawiamy tutaj w tym miejscu i wyruszamy w podróż. Ruszamy na ten ogromny ocean, który tam jest. Będziemy płynąć w siną dal, aby znaleźć może jeszcze jakąś większą wioskę. Dobra. To teraz te wszystkie rzeczy odkładam, niepotrzebne. I zobaczymy, co z tych potrzebnych rzeczy mi zostanie. Dobra, na pewno biorę sakwy. Mam 4 diamenty. Jeszcze więcej lapisu. Tu w sumie tej sakwy jednej poskładam wszystko, co jest najcenniejsze. Jakieś właśnie diamenty, lapis i emeraldy. Dobra, resztę zostawiam. To wioskę też zostawiam tutaj i będę szedł w siną dalej. Jeszcze sobie chyba pozbieram tego zboża, żeby porobić jedzonko. O, to im zabiorę. Żeby mieć chlebki. Dużo chlebków. Okej, wstał nowy dzień. I zaczynamy swoją przygodę. Płyniemy. Tarczę schowam, żeby nam, kurde, nie zasłaniała. Zaczynamy przygodę. Płyniemy w kierunku east, czyli na wschód.
Okej, co to jest? O, już na coś nie trafiliśmy, tylko przepłynęliśmy kawałek, spoko. Jakaś skrzynka będzie. Co w niej jest? Emerald, spoko. Pszenica, okej. Wezmę. Nie pogardzę. O, i statek. O, i ląd. Kolejny ląd. Oj, tam jakaś jest jaskinia, czy mi się wydaje? W sensie świątynia. Nie, to jest tylko klif. Ale patrzcie, tam jest, patrzcie to. Tam jest wioska nasza. Tu jest zatopiony statek, a tam już jest kolejny ląd. No dobra, to się długo nie przepłynęliśmy. Ale fajnie, będziemy eksplorować. Dobra, wchodzę do środka. Co tu jest? Co tu może być? Okej, tutaj się odnowi moje... Oj, widzę skrzynkę, dobra. Zdobienie zbroi i mapa ukrytego skarbu, spoko. Książki też się przydadzą. Ponad enchantów. Ale spoko. Mamy mapę. I chyba to też powinna być jakaś druga, o tam w tym miejscu, druga skrzynka. Ale ja to sobie najpierw... Okej, tutaj to zniszczę. Czy mam siekierkę? Nie mam siekierki. To sobie szybko zniszczę, żeby tam nie utknąć przypadkiem. Dobra. I niszczymy. Już zobaczymy na większą mapę. Dobra, ta. Bije, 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 bije. Kto pierwszy? Dobra, wypływamy. Żeby nie umrzeć. Spoko. I teraz szybko tutaj, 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 tutaj. Co jest w tej skrzynce? Jakaś w ogóle skrzynka jest? Jest coś. Dobra, szybko, szybko bierzemy wszystko. Uciekamy. Uciekam, uciekam, bo mnie zabije. Au. Dobra, uff, uratowałem się. A może tutaj się zatrzymamy, zobaczymy. Czy ta wyspa, albo półwysep ma do zaoferowania. O, ale góra ładna. I tam jest dżungla. Ej, i w sumie nie pomyślałem, <laughs> ale mogłem wziąć łóżko. Od tych villagersów. Mogłem wziąć łóżko. Oj, pszczółki, siema pszczółko. Siema, ty jesteś agresywna? Nie, ty nie bijesz. Spoko. Chyba że ci ul zniszczę, to wtedy będziesz biła. Okej, tu jest dżungla. Ja.
Szkoda, że tu w okolicy nie ma jakiejś wioski. Super okolica, jest las, jest dżungla, jest ładna góra. Teren idealny pod wioskę. Dobra. To jest jakiś żart chyba, super. Jestem dosłownie na tej górze, wszedłem na górę i zobaczyłem wioskę. Widzicie tam w oddali wioskę? I jest przy dżungli. No super, no daleko nie musieliśmy iść. Chyba wiem, gdzie się osiedlę. Chyba będzie się znowu osiedlę. Dobra, lecę na tej wioskę, bo była duża. Jeszcze możemy zobaczyć na mapie. A jest malutka, ale rozbudujemy ją. Wydaje mi się, że ją rozbudujemy. Ogromny kanion, okej. Wow! Co to jest za struktura? Patrzcie, jaki wąski przesmyk i upadek. Po prostu jakbym tutaj spadł, zginął. Okej, przy okazji tutaj zobaczymy, czy jest jakaś skrzynka. Jest coś. Zegar, złoty miecz, złote jabłko się przyda. Spodnie ochrona 3 też mogą być. Złota motyka i tak będziemy używać motyki, więc niech... Wezmę sobie ją. Wow, tam jest ta dżungla, nie jaskinia, tylko jest dżungla. Nie no, mi się bardzo podoba. Mi się bardzo ten teren podoba. Tu jest wioska, tam jest ogromna góra, tam jest dżungla. No super. Tu sawanna. Dobra, trochę was ograbimy, wieśniaki. Co tu macie? Czy coś ciekawego tu macie?